to jest ta chwila głęboki wdech, tak niepowodzenie już przemija Odparty lęk, lęk, przecież potrafisz wygrywać Dawaj do przodu, wyciągnij dłonie i Nie Nieprawdą jest to, że mówili nie dasz rady Nieprawdą jest to, że nie możesz zostać wygranym, ta. Nieprawdą jest mówienie marzeń, nie osiągniemy Bo to jest w twojej głowie, to od ciebie zależy Potrafisz wierzyć, potrafię, więc dalej walczyć A nie się każdy powinien mieć szansę A chyba upartujesz, Celu masz. nie niewiele tak A gdy z to mogę ci wstać Po prostu walcz, nie poddawaj